Nowy granatnik impulsowy powrócił do gry. I szczerze wam powiem, że do teraz zadaję sobie pytanie, czy to jest w ogóle prawda. A więc w dzisiejszym odcinku zobaczycie coś dziwnego. A jak chcecie zobaczyć co, no to oglądajcie do samego końca. Koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Jedna łapka w górę dzisiaj to jeden granatnik znaleziony na tym odcinku. Także zostawcie łapki, subskrybujcie koniecznie mój kanał. No i wpiszcie jeszcze dzisiaj kodzik Ewela do sklepu, sprawdźcie, czy wam nie wygasł. Ja wam bardzo dziękuję. No i zapraszam was do tego odcinka.
A few moments later.
A więc widzowie, nareszcie wygraliśmy głosowanie. W sumie, czy byśmy wybrali tak naprawdę launchera, w sensie impulsowego, czy rifta, to i tak byśmy wygrali, bo po prostu udało się zdobyć sto procent. Jestem ciekaw kolejnego przedmiotu. S- sprawdzimy, jaki jest kolejny, o ile jest kolejny, no i postaramy się dzisiaj odblokować nowy granatnik, w sensie odblokować, czyli go znaleźć. E, ja już go miałem w tamtym tygodniu, bo y, był taki bug, ale słuchajcie, mam nadzieję, że coś inaczej działa. Dlaczego? Ponieważ rifty na przykład, które były w tamtym tygodniu, podobno dało się nimi rzucać. Ja tego nie zauważyłem, także to była taka nowość, jeśli chodzi o rifty. A dzisiaj szukamy sobie właśnie granatnika impulsowego. Zobaczymy, jak to działa, czy mamy więcej rakiet, czy w ogóle opłaca się to podnosić, czy też nie. Szczerze wam powiem, że pasowałoby lecieć na jakąś dużą miejscówkę, żeby w miarę szybko znaleźć ten granatnik. E, wydaje mi się, że to też nie będzie proste. Polecimy sobie może na korale, na rekina, na spokojnie sobie tam poszukamy wszystkiego, no i zobaczymy, czy w ogóle to znajdziemy. Także ja wylatuję z busa, no i dzisiaj, co ciekawe, gram solo, także yy, życzę mi powodzenia. Swoją drogą na ekranach możecie zobaczyć nowego skina Ekipaki. Tak właśnie on się prezentuje, tak on wygląda. Jest to ten jeden, jest drugi skin z trzech. Pierwszy był miesiąc temu. Także możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I z tego, co widzę, to zobaczcie, na dole ma on takie gluty. I te gluty, no, nie bardzo mi się podobają, no ale trudno. O, zobaczcie, tutaj będziemy mieli tablicę. Jestem ciekaw, czy tam będzie jakieś głosowanie, czy nie. No i też chciałem ten granatnik. Także widzowie, szybko szukamy granatnika i postaramy się znaleźć jak najwięcej rakiet. Także musimy tutaj, wiecie, wszystko otwierać. Dobra, mamy pierwsza, pierwszą skrzynię, ale nie ma nic. Ty, nawet niezły ten kilof, tylko trochę duży, co? Troszeczkę duży ten kilofik, no ale, no ale trudno, dobra. Zejdźmy sobie tutaj po jakiś chili, poproszę chili tutaj. Nie ma chili, okej. W sumie to nawet nie sprawdziłem, czy ktoś tu spada, czy też nie. Mam nadzieję, że tu po prostu nikogo nie ma. Dobra, nie mam dalej granatnika. Musimy wszystkie skrzynki otwierać. Weźmy sobie te siorby. I co najważniejsze, musimy też wszystkie pojemniki otwierać, żeby mieć dużo rakiet, e, jak już go znajdziemy, no nie? Bo z rakietami zawsze jest problem. W ogóle nie ma skrzynek tutaj na tej miejscówce, co jest grane? O co tu chodzi? Dwie skrzynki były. Dobra, jest tutaj jakaś. Weźmy sobie ją. Okej, ale nie mamy dalej nic. Dobra, tu jest kolejna skrzynka. No proszę, dajcie, dajcie ten granatnik. On w ogóle jest w grze, czy co? Z tego co wiem, on wszedł trzydzieści minut temu jakoś do gry. Także ja tu od razu nagrywam dla was ten odcinek. Ale widzę, że to nie będzie takie proste go znaleźć. Dobra, jest kolejna skrzynia.
No i nie mamy znowu, ale mamy emeczkę niebieską. Mamy też harpunik. Może z wody? Nie, no z wody go raczej nie wyciągniemy, co? Tutaj też nie ma skrzynki, no nie wygląda to dobrze. Nie wiem, jakoś mam przeczucie, że to będzie w tamtej skrzynce przede mną. Jakoś tak mi się wydaje, że tam będzie, ale by było jakby była. No nie ma, nie ma, już myślałem, ale to nie tym razem. Połówmy sobie, o, pięknie. O, zrzucik. A, zrzucik daleko. Właśnie te zrzuty to byśmy mogli pootwierać, tak szczerze. Chodźmy po kolejną skrzynię. Dobra, jest skrzyneczka. Poproszę tutaj coś. Nie ma. Kolejna skrzynia. No proszę, no dajcie w końcu to. Też nie ma. To w ogóle da się zdobyć? Następna skrzynia. Nie ma. Kolejna, zobaczmy. Nie, nie dobrze to wygląda, tak szczerze. Myślałem, że dużo łatwiej będzie ją znaleźć. Go, dobra, spróbujmy jeszcze tutaj. No to gdzieś musi być. A może i nie musi. E, biegniemy do strefy, no bo, bo nie ma i nie ma, no. Dobra, może w tym samolocie, prawie będę miał macy. No proszę, dajcie to wreszcie. Ej, gdzie ja to mogę jeszcze znaleźć? Może jakiś zrzut nie ma? Dobra, zamienię się w ducha. No nie wiem, może mi ktoś rzuci go po prostu z przeciwników. W sensie, no, jak kogoś wyeliminuję. Tam się ktoś strzela. Pewnie z gości on wyle- wyleci, także będziemy musieli zaraz podjąć walkę, jeśli nie znajdziemy. O, Venom. Co Venomowi to może odpuścimy, bo on ma te skrzydła i w ogóle. No, chociaż on ma biało. Być może on ma. Wiecie co, tu jest dwójka? Dobra, jedziemy tu. Dobra, on jest tutaj. Miej granatnik, byku. Miej granatnik, ziomek. No come on. Teraz pytanie, czy ten ziomek mnie nie zwieje, no nie? Jakoś. Bo on mógł iść naokoło nawet. Dobra, nie ma tego typa. Tak sobie chodzę po tej mapie i granatnika jak nie było, tak nie ma. No nic, musimy jechać do strefy. Pobijałem kilku gości i wiecie, no każdy sobie pouciekał. Nie jest dobrze. Pójdzie kolejny. A może na tych po prostu wejdziemy, co? Ta, tu jest Venom. Aha, no fajnie, że mam nagle pięciu gości znowu. Ej, czemu tutaj każdy teraz przyleciał? Dobra, żyjemy. Nie wiem jakim cudem, ale żyjemy. Sami napoceni ludzie tu grają. Nie mam amunicji, no pewnie. Dobra, no ale granatnika nie ma dalej. Ten granatnik w ogóle gdzieś tutaj jest, na tej mapce.
No jest dobry ten ziomek. Ale dostał bombę! Dara, do lobby, byku! Do lobby, byczku! <laughs> O, ale dostał! Ładowana pompa, widzowie, ale kolejny nie miał granatnika. No jest źle, źle to naprawdę wygląda. No i ktoś tu do mnie się wybiera chyba. Nie wiem, za ile ten ziomek dostał, ale dużo. Ej, są rakiety, mam dużo rakiet, ale nie mam granatnika. Dajcie granatnik, no ludzie. Patrzcie się, fioletowy kruk. Nie ma granatnika z kruka. Chyba nie. Aha. Okej. Musimy się podleczyć, bo się może wszystko wydarzyć. Dobra, dostał mocno. Dobra, mamy go. Gdzie jest granatnik? Ej, widzowie, czuję się naprawdę oszukany w tej chwili. Mam już trzy fragi pod sam koniec, w sensie, wiecie. Pod sam koniec, a granatnika jak nie było, tak nie ma. Co jest grane? Wiecie co, jak mamy dużo matsów, to jako, że mamy tego Venoma, to pójdziemy sobie w bok. Bo ten Venom nas może zjadać ręką, wiecie, o co chodzi. Ty, tu jest krzak, w tym krzaku ktoś może siedzieć. Tak, ktoś tu jest w tym krzaku, nie? Czuję, że skończę i tak Venomem, nie? W sensie, że ktoś mnie przyciągnie i tyle. Wiecie co, ja się tu cofnąłem. Chociaż nie wiem po co, bo naprawdę nie ma ani, we, ani tego, no to jest niemożliwe. O, jest Venom. No, ja bym się najbardziej martwił o tego Venoma. Aha, dobra. Okej, zabudowałem się z jednej strony. Tym Venomem chce mnie chycić, chłop. Dobra, mocno. Dwa Venomy, jeden nie żyje. O, ej, nie strzel! Dobra, mam. Nie wiem, czy był tam granatnik, muszę iść to sprawdzić. Ale dwa Venomy zabiliśmy. Jest git. Tu nie ma. No, nie wyjdę. No prawie, prawie widzowie się zabiłem sam. Dobra, ja... Ej, ale gdzie jest granatnik, ja się pytam. No tego granatnika nie ma cały czas. A, bardzo mało, bardzo mało mam.
No nie. Dobra, ginę, ginę. No od dwóch stron miałem, ale czy oni mają granatnik w ogóle? O co tu chodzi z tym granatnikiem? Ej, ani oni nie mają gra... ani ten nie ma granatnika. Ani ten nie... Ej, co jest grane? Czuję się, widzowie, oszukany. Nikt nie miał granatnika w tym meczu. Wejdę jeszcze na laboratorium bojowe i postaram się tam go znaleźć, o ile on w ogóle jest. Zobaczcie, jesteśmy teraz na tablicy, nie mamy nowego głosowania i mamy, że granatnik jest, tylko ja się pytam gdzie. O, tu są ulepszone chesty, więc może tu szybciej. Dobra, widzowie, otwieram dwie ostatnie skrzynki, bo już naprawdę tutaj nie widzę. No szukam trzynaście, czternasta minuta teraz leci na y, świecie, wiecie, Battle Lab i nie ma tego nigdzie, no ja nie wiem, co się stało. Być może jest jakiś błąd, nie wiem. No dobra, jeszcze tom, jeszcze tom. Nie ma, koniec. Nie wiem. A więc widzowie, ja nie wiem, co tu się w ogóle stało. Nikt nie miał tego granatnika. Granatnik jest odblokowany według tego, co mamy napisane w grze. Według tego, co mamy napisane na Twitterze również. A granatnika po prostu w grze nie ma. Przynajmniej u mnie. Sprawdźcie, czy jest u was. A jak chcecie zobaczyć, jak on wygląda, to dokładnie macie tutaj teraz film, który nagrałem tydzień temu. Także wpadajcie na niego. No i co, trzymajcie się, na razie, piona.